Znajdujemy się w piątym liceum ogólnokształcącym, gdzie właśnie licealiści rozpoczynają swoje pierwsze dziennikarskie warsztaty. Czekamy z niecierpliwością na efekty. Kamila Głąb, Torun24.tv.
Chciałabym pozdrowić mamę, tatę, a w szczególności rodziców. Dziękuję.
Właśnie przeprowadzam wywiad z Natalią Mućką, uczennicą klasy drugiej C. I chciałabym z nią porozmawiać o Dniu Kobiet. Natalio, <laughs> co dostałaś dzisiaj w tym ciekawym dniu?
Otóż dostałam bukiet kwiatów od mojego chłopaka oraz tulipana od chłopaków z klasy.
Nie mogę.